Witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Opowieści Kryminalnych chciałabym Wam opowiedzieć historię, która wydarzyła się w roku dwa tysiące dwunastym w Wielkiej Brytanii, a której bohaterem jest nasz rodak Rafał Nowak. Zapraszam do wysłuchania. Jest dwunastego września dwa tysiące dwunastego roku, około godziny szóstej trzydzieści rano. Kierowca jadący drogą numer A trzysta pięćdziesiąt osiem w okolicach małej miejscowości Ashill, znajdującej się w południowo-wschodniej części Anglii, zauważył nieopodal drogi stojący w płomieniach samochód. Natychmiast wzywa straż pożarną. Kiedy strażacy już uporają się z gaszeniem palącego się Forda Focusa, okazuje się, że wewnątrz samochodu znajdują się zwłoki kobiety. Już tego samego dnia policja identyfikuje ofiarę, którą jest Catherine Wells Barr. Catherine Wells Barr była dwudziestotrzyletnią mieszkanką pobliskiej miejscowości Chard, gdzie pracowała w fabryce Numatic International, która zajmuje się produkcją sprzętu gospodarstwa domowego, między innymi bardzo popularnego w Wielkiej Brytanii odkurzacza Henry. Kobieta pracowała w tej fabryce dorywczo w trakcie studiów, a kiedy w dwa tysiące jedenastym roku ukończyła uniwersytet w Bath na kierunku biznes i zarządzanie, rozpoczęła pracę w tej samej fabryce na stanowisku analityka. W fabryce Numatic pracowała cała jej rodzina, młodsza siostra Lian oraz jej rodzice. Tam również w roku dwa tysiące dziesiątym Catherine poznała pochodzącego z Polski trzydziestojednoletniego Rafała Nowaka, z którym wkrótce nawiązuje bliższą relację. Rodzice kobiety widzą, jak związek pary zaczyna rozkwitać. Młodzi są razem naprawdę szczęśliwi. Spędzają ze sobą każdą wolną chwilę. Po ukończeniu studiów przez Wells Barr para decyduje się w lutym dwa tysiące jedenastego roku na wspólny zakup domu w Chard. Młoda kobieta zaczyna myśleć o założeniu rodziny, o ślubie z Rafałem i o dzieciach, których byłby ojcem. Matka Catherine, Jane Wells Barr, nie była jednak przekonana, czy Rafał jest odpowiednim kandydatem na męża dla jej córki. Wydawało się, że Catherine jest bardziej dojrzała od swojego partnera i że ten związek może nie przetrwać próby czasu. Zdawała sobie jednocześnie sprawę z tego, że jest to wybór jej córki, że ona bardzo go kocha i dlatego też wszyscy zaakceptowali Rafała i traktowali jak własnego syna. Catherine i Rafał mieszkali razem, pracowali w tej samej firmie, jednak mężczyzna był pracownikiem linii produkcyjnej, co oznaczało pracę na zmiany i dlatego też każde z nich opuszczało dom o innej godzinie. dwunastego września dwa tysiące dwunastego roku Nowak rozpoczynał ranną zmianę o godzinie szóstej.
Kiedy jego partnerka nie pojawiła się w pracy w późniejszych godzinach, zaniepokojony zwrócił się do swojego przełożonego, który poinformował o tym fakcie matkę kobiety. Nowak w tym czasie próbował się do niej dodzwonić. To było do niej niepodobne, zawsze przychodziła do pracy na czas. Kiedy nie mógł się z nią skontaktować, wysłał wiadomość do siostry swojej partnerki, Lian, i poprosił ją, aby sprawdziła, czy z Katrin jest wszystko w porządku, czy przed ich domem jest zaparkowany samochód. Kiedy Lian podjechała pod dom swojej siostry, samochodu już nie było i w dalszym ciągu nie było żadnego kontaktu z Katrin. Rodzice kobiety naprawdę się zaniepokoili, kiedy zostali poinformowani o jej niepojawieniu się w pracy. Kobieta była bardzo sumienna, ciężko pracowała, aby ukończyć studia i zależało jej na tym stanowisku. Nigdy wcześniej nie zdarzyło jej się nie stawić w miejscu pracy bez uprzedniego poinformowania o tym. Zdenerwowani rodzice udali się do domu swojej córki, gdzie spotkali Lian i gdzie również pojawił się Nowak. Wszyscy oczekiwali na przyjazd wezwanej policji. Według informacji przedstawionych rodzicom przez Rafała Nowaka, Katrin wymieniała się wiadomościami z nieznajomym mężczyzną, którego poznała przez internet. Ponoć tego dnia miała się z nim spotkać osobiście, pomimo tego, że mężczyzna wcześniej wysłał do niej wiadomość, w której pisał, że jeżeli on nie może jej mieć, to nikt nie będzie jej miał. Faktycznie w związku Rafała i Katrin w ostatnim czasie nie układało się najlepiej. Mężczyzna podejrzewał, że kobieta chce go zostawić. Prosił ją i błagał, aby z nim została. Rodzice Katrin raz byli świadkami, jak mężczyzna, będąc w ich domu na niedzielnym obiedzie, płakał, obawiając się, że jego partnerka go zostawi. Tego dnia, kiedy Katrin zaginęła, Nowak prosił ją, aby nigdzie nie jechała. Najwidoczniej go nie posłuchała. Rodzice kobiety, pomimo tego, że sami byli bardzo zdenerwowani zaginięciem córki, próbowali uspokoić Rafała, zająć się nim tak, jak tylko potrafili. Matka kobiety pozwoliła mu wówczas na to, aby zwracał się do niej mamo i zapewniała go, że Katrin naprawdę go kocha. Jane trochę była zdziwiona, kiedy Nowak załamany mówił, że wszystko stracił, że stracił swój świat i swoją przyszłość. Jego reakcja wydawała się być wyolbrzymiona, w końcu ich córka tylko zaginęła. Wkrótce, kiedy policji udało się zidentyfikować ofiarę ze spalonego samochodu, rodzina Katrin została poinformowana o tragedii, która wydarzyła się zaledwie dziesięć kilometrów od domu. Rozpoczyna się śledztwo w tej sprawie. Już dzień po odnalezieniu zwłok policja wiedziała, że ma do czynienia z morderstwem. Że Katrin została zamordowana w innym miejscu i później już po śmierci przeniesiona do swojego auta. Jakie było zaskoczenie rodziny kobiety, gdy trzynastego września około godziny piętnastej otrzymali informację, że partner ich córki został zatrzymany przez policję.
Już sami nie wiedzieli, co mają o tym myśleć. Raz wydawało im się, że Nowak mógł to zrobić, a za chwilę byli przekonani, że mężczyzna jest niewinny. Tego samego dnia Rafał Nowak został przesłuchany, po czym wypuszczony na wolność. Policja nie miała żadnych dowodów na to, że mógł on przyczynić się do śmierci Katrin. Miał również solidne alibi. W tym czasie, kiedy samochód z jego ukochaną płonął, mężczyzna był w pracy od wczesnych godzin rannych. Rafał Nowak przyjechał do Wielkiej Brytanii w dwa tysiące ósmym roku. Jak większość imigrantów pojechał tam w celach zarobkowych. W Polsce, będąc pod wpływem alkoholu, spowodował wypadek samochodowy. Firma ubezpieczeniowa nie pokryła kosztów uszkodzeń spowodowanych tym wypadkiem i mężczyzna, chcąc szybko spłacić powstały dług, podejmuje decyzję o wyjeździe za granicę. W Polsce, niedaleko Gdańska, zostawia żonę Ewelinę oraz ich syna. Po przyjeździe do Anglii Nowak poznaje na internetowym czacie Annę Lagwinowicz. Znajomość ta po czasie przerodziła się w coś poważniejszego. Rafał i Anna zamieszkują razem. Kobieta jest bardzo zazdrosna i bardzo zaborcza. Namawia Nowaka do tego, aby zostawił swoją rodzinę w Polsce. Jednocześnie prześladuje żonę Rafała bezustannymi telefonami i es em esami. Ewelina Nowak zaczęła się obawiać o swoje bezpieczeństwo, ponieważ Lagwinowicz często groziła jej i ją obrażała. Próbowała uzmysłowić żonie mężczyzny, że to już koniec ich małżeństwa, że Rafała nie interesuje już nic, co jest z nim związane, ani ona, ani ich syn. Nawet kiedy chłopiec był w szpitalu, Anna Lagwinowicz wysłała es em esa, w którym napisała, że Rafałowi jest to całkowicie obojętne. Ewelina Nowak otrzymywała również telefony od mężczyzny, którego nie znała, a który informował ją o końcu jej małżeństwa z Rafałem. Kobieta była w tamtym czasie naprawdę przerażona i zestresowana. W tym czasie Nowak żyje w Wielkiej Brytanii, tworząc nowy związek z Lagwinowicz. Jednak latem dwa tysiące dziesiątego roku poznaje w pracy Katrin Wells-Barr, która podjęła tam sezonową pracę, korzystając w przerwie w studiach. Początkowo mężczyzna umawia się z obiema kobietami naraz. Nie rezygnuje ze związku z Lagwinowicz, jednak z czasem podejmuje decyzję, że to z Katrin chciałby się związać na dłużej. Najpierw wyprowadza się do wynajętego pokoju, by w dwa tysiące jedenastym roku kupić razem z Wells-Barr własny dom. Policja w dalszym ciągu prowadzi dochodzenie, skupiając się na tajemniczym nieznajomym, o którym powiedział im partner zamordowanej kobiety. Szybko jednak zaczyna im coś nie pasować. Według zeznań Nowaka, Wells-Barr miała jechać tamtego dnia na spotkanie z nieznajomym. Jednak ubrana była w krótkie spodenki, które były jej ulubionym strojem do spania.
Wydaje się, że na spotkanie z kimś, kogo wcześniej nie widziała, nie założyłaby piżamy. Śledczy dochodzą do wniosku, że najbardziej podejrzany w tej sprawie jest Rafał Nowak. Nie spodziewają się jednak, jak wszystko, co było związane z morderstwem Katrin, było skrzętnie zaplanowane. Dzięki sprawdzeniu połączeń z telefonu komórkowego mężczyzny udało się go połączyć z Anną Lagwinowicz, z którą w ostatnim okresie miał wyjątkowo częsty kontakt. Z pozoru nie było między nimi żadnego związku. Jednak połączenia telefoniczne, jak również system automatycznego rozpoznawania tablic rejestracyjnych pokazywały, jaki był prawdziwy charakter ich relacji. Wykonali oni do siebie setki połączeń telefonicznych, a przez pięć miesięcy poprzedzających śmierć Wells Barr spotkali się blisko dziewięćdziesiąt razy. W domu Lagwinowicz policja znalazła trzy karty SIM, z czego jedna należała do rzekomego tajemniczego mężczyzny, którego Katrin poznała przez internet. W jej koszu na śmieci policjanci znaleźli kartki, na których Lagwinowicz zapisywała es em esy, jakie miała wysyłać, powołując się na tajemniczego wielbiciela. Okazało się, że kobieta stworzyła w internecie, na portalach randkowych, fałszywe konta Katrin. Zamieszczała na nich zdjęcia kobiety, które sama przerabiała, używając zdjęć Wells Barr pochodzących z jej profilu na mediach społecznościowych oraz zdjęć pornograficznych. Początkowo miała to być zemsta za to, że Brytyjka odebrała jej mężczyznę. Jednak kiedy Anna i Rafał zaczęli się ponownie spotykać, wówczas narodził się nowy plan. Katrin była ubezpieczona na pokaźną sumę pieniędzy, a dokładnie na sto dwadzieścia trzy tysiące funtów. I osobą, która otrzymałaby odszkodowanie w przypadku jej śmierci, był Rafał Nowak. Para kochanków już wiedziała, że mogą się bardzo wzbogacić na śmierci kobiety. Profile, które stworzyła Lagwinowicz na portalach randkowych, mogły tylko w tym pomóc. Z dodatkowej karty SIM, która służyła tylko do kontaktowania się z Katrin, Lagwinowicz wysyłała do kobiety es em esy, tworząc w ten sposób obraz mężczyzny zainteresowanego Wells Barr. Mężczyzny, z którym feralnego dnia miała się spotkać. Nowak i Lagwinowicz wiedzieli, że do realizacji swojego planu będą potrzebować jeszcze jednej osoby. I tutaj w opowieści pojawia się Tadeusz Dmytryszyn, trzydziestoośmioletni wujek Anny Lagwinowicz. Cała trójka skupiała się nad dopracowaniem planu do perfekcji. Anna z Tadeuszem dziewiątego września kupiła na stacji benzynowej pięć litrów benzyny, co zostało utrwalone na nagraniach z monitoringu. Tej nocy kobieta miała zostać zamordowana. Jednak plany mężczyzny, a w sumie całej trójki, zostały wówczas pokrzyżowane.
W nocy na numer telefonu Katrin zadzwoniła przez pomyłkę kobieta z Irlandii, co ją obudziło i co spowodowało, że przez pewien czas nie mogła zasnąć. Lagwinowicz i Dmytryszyn, którzy oczekiwali na kontakt ze strony Nowaka, nie wiedzieli, co się dzieje. Dlaczego Nowak nie daje im znać, czy już po wszystkim? Zdenerwowana Anna czeka do godziny trzeciej, po czym decyduje się na skontaktowanie się z Rafałem. I tutaj popełnia bardzo duży błąd, ponieważ ze zdenerwowania nie zauważyła, której SIM karty użyła i zadzwoniła do Nowaka z numeru, z którego pisała do Katrin jako nieznajomy mężczyzna. To dzięki tej pomyłce policja połączyła Lagwinowicz z Nowakiem. Plan pozbycia się kobiety zostaje przesunięty o dwa dni. jedenastego września Rafał Nowak był widziany razem z Wells Barr na zakupach w supermarkecie, gdzie kupowali produkty na romantyczną kolację. To miała być ostatnia kolacja Katrin. Tej nocy miała zginąć. Rafał Nowak o godzinie dwudziestej drugiej dzwoni do kobiety z Irlandii, która dzwoniła do Katrin dwa dni wcześniej. Nie chciał, aby tej nocy kobieta pokrzyżowała jego plany ponownie. Jak gdyby nigdy nic idzie spać, wcześniej ustawiając sobie budzik, włączając tylko wibrację. Budzi się w nocy i między godziną drugą a trzecią dusi swoją partnerkę poduszką. Późniejszy brak tej poduszki był jednym z dowodów świadczących przeciwko Nowakowi. Ciało Katrin zostaje przeniesione do bagażnika jej czerwonego Forda Focusa. Rafał Nowak o godzinie piątej dziesięć wychodzi z domu, wybierając się do pracy. Świadkami tego zdarzenia są jego pochodzący ze Słowacji sąsiedzi, którzy zauważyli również przed domem brak samochodu należącego do jego partnerki. O godzinie piątej trzydzieści dziewięć Nowak odbija kartę w fabryce, co w sumie zdarzyło mu się pierwszy raz. Zazwyczaj do pracy przychodził około godziny piątej pięćdziesiąt. Tymczasem Lagwinowicz wraz ze swoim wujem zawożą samochód Katrin w pobliże drogi A trzysta pięćdziesiąt osiem. Umieszczają ciało kobiety na siedzeniu dla kierowcy. Następnie czekają do godziny szóstej, aby mieć pewność, że Nowak jest już w pracy, i podpalają samochód. Wcześniej o godzinie piątej siedemnaście z telefonu Katrin wysłali es em es a do mężczyzny, z którym miała się podobno spotkać, informującego go o tym, że jest już w drodze. Notatka z zapisem treści tego es em es a została również znaleziona w koszu na śmieci w mieszkaniu Lagwinowicz. Wszystko było zaplanowane w najdrobniejszych szczegółach. Wszyscy troje zostali aresztowani. Żadne z nich nie przyznawało się do popełnienia tej zbrodni. Nowak i Lagwinowicz obwiniają się nawzajem. Oskarżają tą drugą stronę o wynajęcie płatnego zabójcy, który miał zabić Katrin Wells Barr. Anna Lagwinowicz, nawet znajdując się w areszcie, próbuje mataczyć w śledztwie. Razem z nią w celi przebywa dwudziestojednoletnia Ann Joyce, która wkrótce miała zostać wypuszczona na wolność po odbyciu siedmiomiesięcznej kary za włamanie.
Według zeznań Joyce, Lagwinowicz pokazywała jej zdjęcie ciała Katrin. Była przy tym bardzo zadowolona z siebie, jakby to było pewnego rodzaju trofeum. Opowiedziała jej również, że razem z Rafałem i Tadeuszem zabili kobietę, ale nie mogli pozbyć się ciała w inny sposób, ponieważ ofiara musiała zostać znaleziona. W przeciwnym razie nie otrzymaliby odszkodowania. Polka próbowała również namówić swoją koleżankę z celi do wysłania listu od rzekomego płatnego zabójcy, w którym wskazywał on Rafała Nowaka jako osobę, która go wynajęła i która zapłaciła mu dwadzieścia tysięcy funtów za zabicie Katrin. W liście też znajdował się opis przebiegu zbrodni, który może wskazywać, jak w rzeczywistości ona przebiegała. Nie jestem ekspertem w sprawie płatnych morderców, ale nie wydaje mi się, żeby byli oni skłonni informować policję o swoich poczynaniach. Ann Joyce zgodziła się na zabranie tego listu ze sobą, jednak przekazała go bezpośrednio w ręce policji, która w ten sposób znalazła się w posiadaniu dowodu świadczącego przeciwko Lagwinowicz. Proces w sprawie zabójstwa Katrin Wells Barr rozpoczyna się w kwietniu dwa tysiące trzynastego roku. W trakcie procesu rodzina Katrin dowiaduje się o kryminalnej przeszłości swojego niedoszłego zięcia. Są w szoku, kiedy słyszą informację o tym, że Rafał Nowak miał w Polsce wyrok skazujący za napaść na swoją żonę. Mężczyzna próbował wyjechać do Stanów Zjednoczonych, ale ze względu na ten wyrok nie miał takiej możliwości. Nie dostałby wizy. Dlatego też wybrał Wielką Brytanię, gdzie jako obywatel Unii Europejskiej mógł wjechać bez najmniejszych problemów, nie będąc kontrolowanym przez nikogo. Rodzice zamordowanej kobiety byli oburzeni tym faktem. Wiedzieli, że gdyby imigranci przyjeżdżający do ich kraju byli sprawdzani pod kątem ich przeszłości kryminalnej, to ich córka pewnie by żyła. W trakcie procesu nikt z trójki oskarżonych nie przyznał się do popełnienia tej zbrodni. Rafał Nowak w dalszym ciągu próbował przedstawiać siebie jako człowieka, który kochał Katrin nad życie i który nie mógł zrozumieć, dlaczego zostaje oskarżony o coś, czego nie zrobił. Ława przysięgłych nie dała się zwieść fałszywym łzom i cała trójka została uznana winnymi pozbawienia życia Katrin Wells Barr, która była troskliwą, szczerą i wyjątkową kobietą, mającą przed sobą świetlaną, obiecującą przyszłość. Rafał Nowak, Anna Lagwinowicz oraz Tadeusz Dmytryszyn otrzymali wyroki dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością wcześniejszego warunkowego zwolnienia nie wcześniej niż po trzydziestu dwóch latach. Wiadomo, że nic nie zwróci życia odebranego młodej kobiecie, ale wyrok, jaki otrzymał Nowak i współpracująca z nim dwójka, był satysfakcjonujący dla rodziny Katrin.
Jakie było ich zaskoczenie, kiedy dowiedzieli się, że Polacy ubiegają się o możliwość odbywania kary w więzieniu w Polsce. Państwo Wells Barr zdawali sobie sprawę, że w przypadku przeniesienia do Polski kara zostanie dostosowana do polskich realiów i będzie dużo niższa niż w Wielkiej Brytanii. Ich kara mogłaby zostać zredukowana do dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności, a w przypadku dobrego sprawowania mogliby opuścić więzienie po kilkunastu latach. W Wielkiej Brytanii mordercy mieli spędzić za kratkami minimum trzydzieści dwa lata. Rodzice Katrin rozpoczęli kampanię, w której domagali się zatrzymania sprawców w brytyjskich więzieniach. Pisali listy do kogo tylko mogli. Do ówczesnego premiera Davida Camerona, minister spraw wewnętrznych Theresy May oraz wielu innych wysoko postawionych polityków. Każdego z nich prosząc o to, aby skazani nie mieli możliwości kontynuowania kary w Polsce. W internecie wystosowali petycję w tej sprawie i została ona podpisana przez sześć tysięcy osób. Nic jednak nie można było zrobić, ponieważ umowy między państwami gwarantują więźniom możliwość odbywania kary w ich rodzinnym kraju. Jest to również bardzo wygodne dla państwa, ponieważ nie muszą dłużej utrzymywać tych więźniów. Rafał Nowak otrzymał pozwolenie na transfer do polskiego więzienia w roku dwa tysiące piętnastym. Pozostała dwójka próbowała kilkukrotnie, jednak ich prośby zostały odrzucane, przynajmniej do roku dwa tysiące osiemnastego, bo z tego roku były ostatnie informacje, jakie udało mi się na ten temat znaleźć. To już jest koniec tej historii. Dziękuję za wysłuchanie jej do końca. Do usłyszenia. Cześć.